Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Chernobylite. Ja jestem na streamie, jest ze mną mm, kilka osób i kontynuujemy przygodę. Um, dlaczego kontynuujemy przygodę, a nie robimy podejścia do napadu? E, okazuje się, że żeby podejść do napadu, trzeba odkryć wszystkie spiski i wtedy dopiero możemy to zrobić, ponieważ wtedy nasze towarzysze, towarzysze się nie rozchodzą, jak ostatnio mieliśmy to miejsce. Więc tutaj mamy dwie nowe misje, których jeszcze chyba wam nie pokazywałem na odcinkach na YouTubie i na streamach. Mamy atak na punkt kontrolny oraz gruba ryba. Tutaj od, y, chcemy się dowiedzieć, co stało się z bratem Saszko. Tutaj natomiast Michał chce, abym pojmał i przesłuchał grubą rybę z nar. Mm, nie wiem co, chyba ten punkt kontrolny najpierw. E, wrzucimy sobie tak, tutaj Michaiła, tutaj Sasz, y, Oliwiera, tutaj nikogo. Tutaj pójdzie Saszka, w bazie siedzi Olga. E, I w sumie chyba tyle, chociaż czekajcie, jeszcze zobaczę. E, oj, nie tym. Zdrowie, stan psychiczny, status relacji. Oj, nie mam takich złych statusów tutaj z nimi. Dobry, neutralny, neutralny, zły, neutralny. Tak kurde, ledwo się trzymamy w, w, w kupie. No ale okej. Podejrzewam, że jakbym ze wszystkimi miał dobry stan, to może by mnie nie wykiwali. Stifler kropka p l, witam serdecznie. Czy jest w tej grze zmiana pogody?
Ты кое-что обещал своему другу. Придется выполнять.
Ciężko powiedzieć, bo misje są tak szybkie.
Сашко похож на гранату без чеки. Одно неловкое движение и взрыв.
To nie jest żaden open world, ani nic takiego, to po prostu robimy od misji do misji i na misjach jak się bardzo długo siedzi, to faktycznie nachodzą chmury i po prostu wtedy giniemy, bo pioruny walą i czarny stalker nas tam dojeżdża.
Будь осторожен.
Więc jako takiej zmiany pogody raczej tutaj nie uraczamy, no chyba że się za długo na misji zasiedzimy, ale ta zmiana pogody to jest bardziej na, na to, żeby nas uśmiercić, niż żeby tam po prostu, żeby nas pospieszyć i wygonić z misji, tak? Dobra, czyli tutaj, o, jest jeden znak zapytania, chyba do niego szybko przemknę. dwieście metrów. Jak będą jacyś przeciwnicy, to ich oczywiście zgładzimy. Tędy nie da rady. O. Na surowcach, jak wiecie i pewnie się domyślacie, totalnie w ogóle mi nie zależy. Eee...
Więc po prostu pobiegniemy sobie do tego znaku zapytania. Polecę jakoś tutaj bokiem. Myślę, że teraz sobie jakoś przetniemy. O. Także jak widzę coś do podnoszenia, to nawet się przy tym nie zatrzymam, bo bez sensu. Aha, i zniknął mi ten znak zapytania, tak? Zniknął. No chyba żartujesz. To ja biegnę do tego znaku zapytania, a on wziął w pineskę i zniknął. Chyba sobie żartujesz. Kurde, ten karabin jest naprawdę za mocny. A ja jeszcze mogę go ulepszyć, słuchajcie. Jeszcze mogę się nauczyć o, u Olgi, e, żeby mu dwadzieścia pięć procent obrażenia podnieść. A teraz to się zastanawiam, czy to robić. Tutaj mi pokazuje, że w tym o, e, był znak zapytania, ale nagle gra się wycofała i stwierdziła, że jednak nie. No tu kaszle jakieś dziecko, ale co? Nic tu więcej nie ma, tak? No wzięło i mnie oszukało, no. Dobra, to lecimy, lecimy na tą kontrolę, uratować tego brata. A, widzisz, no to ja nie wiedziałem o tym, że czasem się te znaki zapytania pojawiają i znikają, bo to pierwsza taka sytuacja. Wcześniej tak nie było. No szkoda. Nastawiłem się, że będziemy mogli tutaj coś zrobić. Tam to jest dobrze. Nie mogłem się oprzeć. Dziewięć... A, to tu.
Я возле поста. Здесь полно вооруженных парней.
Не высовывайся!
Я могу рискнуть. Возможно, сумею всех положить.
У тебя железные яйца, этого не отнять. Но нет, попробуй их как-то оттуда выманить. Используй полевую радиостанцию. Полагаю, Оливер научил тебя дурить этих роботов. Ладно, план у нас есть, действуй.
Mogę się ich pozbyć bez podstępu. Facet ma rację, muszę podejść do tego sprytnie. Nie chcę sprytnie, ja chcę ich pozabijać po prostu.
Слишком много мороки. Я всех сниму. Решим проблему радикально.
То есть ты решил рискнуть операцией ради шанса покрасоваться? Знаю я таких петухов.
Nie, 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 nie. Aj, no dobra, no. Czyli co mam zrobić to po cichu, tak? O, już mi się chce ziewać, kurde, no. Hmm. Hmm. Przeciwnicy tam są.
Siemano Urfaelo, witam serdecznie. Przeciwnicy będą ginąć na sam widok karabinu, to by było dobre. Patrz, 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 patrz. No i co, miało być po cichu. To wszystko się zgadza jak na razie, tak? Nie złamaliśmy obietnicy Saszkowej. Dobra, czyli to i to. Czy tu jest tylko ten... A nie, tam jest jeszcze jakiś gienek. To może tamtego by najpierw zdmuchnął? Skoro tutaj Saszko chciał po cichu, to tak zrobię, nie będę taki. To by było fajne, nie? Wy, wyciągacie tylko karabin, a wszyscy wrogowie ue. <laughs> Ze strachu, nie? Na zawały. I nie ma.
Вижу два фургона. Один груженый, кажется, взрывчаткой.
Странно. Подберись поближе и проверь. Осторожно!
Еще час прошел. Осталось три. Ну и жопа.
No dobrze. Udało się zrobić to po cichu, więc chyba tutaj Saszko nie powinien się pultać. Są tu jeszcze jakieś dookoła gośćki? Ja nie widzę, ale poświęciłem tutaj sporo psychiki na te zabójstwa, więc będę musiał kupić to powodzenie.
Форма у меня!
Отлично. Теперь посмотрим, получится ли узнать что-то про Руслана.
Командный пункт Носорогу. Как слышно? Носорог, это командный пункт. В чем причина задержки? Высылаем группу «Браво». Расчетное время десять минут.
Носорог, как слышно? Парни, что за хрень у вас творится?
Они идут, черт возьми! Рапорт, быстро!
Okej.
Так, они выявили солдата, который записался под ненастоящим именем. Узнали, что он Руслан. Разыскивается за двойное убийство в Москве. Боже мой, Сашко, мне так жаль. Они... Думаю, они его убили, чтобы отмазаться от этой истории.
Значит, он мертв. Что ж, не задам я свои вопросы.
Да чего ты зациклился на каких-то вопросах? Это же твой брат.
Ну да, только это двойное убийство. Это наши родители. Думаю, Руслан как-то причастен к их смерти.
То есть ты утверждаешь, что Руслан убил ваших родителей?
Oh, shit.
Я понятия не имею, что там произошло. Хотел вот у него узнать, но уже не узнаю.
Pociesz Saszka.
Да ладно тебе. Ты знаешь брата. Вы вместе спасли мать от ублюдочного папаши, который ее избивал. Ты всерьез думаешь, что он мог бы ее убить?
Не намеренно, нет, конечно. Но может, это был несчастный случай, а она попалась под руку.
Rafał Janasz, witam serdecznie.
Знаю. Ты не получил, чего хотел. Доверяй своим воспоминаниям о Руслане. Увидимся на базе.
Никуда ты нахрен не возвращаешься. Хер знает, убивал он кого-то или нет, но Руслан был моим братом.
Musisz go pomścić?
Ты должен отомстить за него.
Чего? Тебе бы успокоиться для начала, подумать немного.
Я не хочу успокаиваться. Я хочу, чтобы они сдохли. Заминируй там все, и пусть эти ублюдки из нар горят в аду.
Dobra, będzie.
Ладно, я в деле. Мне уже приходилось взрывать. Справлюсь как-нибудь.
Я ценю это. Теперь устанавливай си четыре. Хватай детонатор и прячься в госпитале. Дождись подходящего момента и жми на кнопку.
No i gdzie mam to zaplantować, te C cztery? Na zewnątrz gdzieś? A, nie, ja mam po prostu zabrać detonator i spierdzielić stąd. Poczekać, aż wszyscy przyjadą. I wysadzić to po prostu. W...
Детонатор у меня.
Прячься и жди, пока эти уроды вернутся.
No dobra, fajny plan, podoba mi się. Jest taki saszkowy mocno.
Oj, nawet tutaj mamy podeścik specjalnie dla nas przygotowany. Chyba mam tam wejść i patrzeć się na nich przez okno. Coś tak czuję. Czekaj, czekaj, znam to. Tak, coś czułem.
Я их вижу.
Действуй, как будешь готов, но не вздумай колебаться.
Kto to jest?
А это еще кто? Какой-то забулдыга идет к посту. Это что, друг Михаила?
Взрывай все, пока он не подошел ближе. Давай!
Что? Сдурел, что ли? Этого старого пердуна нельзя валить! Даже не вздумай!
Ale nam teraz zrobili. Wysadź punkt kontrolny w powietrze. Ja potrzebuję Saszki, a on zemsty. Nie zabiję od tak niewinnego człowieka, nie wysadzaj punktu kontrolnego. No i teraz co zrobić? I co ja mam teraz do cholery wybrać? Zemstę Saszki, czy jednak e, wysadzić i pustelnik wtedy nie ma go. Teoretycznie Michał jest u nas w drużynie, więc jak wysadzę mu ziomka, to może odejść. Ale Saszko też jest w drużynie. Więc jak nie wysadzę, to też może odejść. Sprawdzimy obie ścieżki. Oh, shit.
Я все сделал.
Zabiło go.
Твою ж мать! Он знает нужных людей! Да мы водку вместе пили!
Прости. Это было необходимо.
Необходимо! Да пошел ты! Если бы это был просто какой-то бродяга, я бы тебе слова не сказал! Но от него столько пользы было! Вот дерьмо!
Nie każdy zasługuje na śmierć. Ile graczy to wybrało? O, kurde, dziesięć, co dziesiąty gracz tylko wybrał to zadanie. No dobrze, nie popisaliśmy się tutaj najwyraźniej <laughs> chyba jednak. No dobra, zaliczyło nam tą misję. Teraz wczytajmy grę. E, wczytajmy ją sprzed minuty chyba powinno wystarczyć, nie? A weźmy sprzed trzech minut. Ajajajajajajajaj.
No, relacje z Michaiłem akurat mam chyba niezłe.
Ты кое-что обещал своему другу. Придется выполнять. Сашко похож на гранату без чеки. Одно неловкое движение и взрыв. Будь осторожен.
Dobra, nie wysadzajmy i zobaczmy, kim jest pustelnik. Nie miał się gdzie napatoczyć, no co za głąb, nie miał gdzie stanąć. Ale zobaczcie, jak oni to zrobili. Specjalnie dali nam trudną decyzję do podjęcia. No ale nie byłbym sobą, jakbym nie sprawdził obu opcji. Stwierdzimy wtedy, która jest po prostu lepsza i... No chyba teraz sobie ja, jak ktoś ze mnie zrobił, że na sam... To co ja tą misję w trzy minuty zrobiłem? dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć ja wczytałem. Jest to początek misji. No jaja jakieś. Zobaczmy dwadzieścia siedem. Albo coś nie tak jest z tym czasomierzem, albo ja faktycznie jestem takim pershingiem.
Ты кое-что обещал своему другу. Придется выполнять. Сашко похож на гранату без чеки. Одно неловкое движение и взрыв. Будь осторожен.
Czy to będzie przed, czy to już jest po. Mógłbym sobie w sumie ręczny zapis strzelić. Ale nie wiedziałem, że będzie taki wybór, nie? Nie wiedziałem, żeby zrobić ten ręczny zapis. No, let's go, let's go, let's go, let's go. Eee, Okej, zapisało przed. Tuż przed. Jezu, zapomniałem o tym pierdzie. Gdzie on jest? No? No? Go! Czas start. Siemano Seba, witam serdecznie. Co jest nie tak z tą misją? Czyżby się przywiesiła? Podchodzę do okiena. Dobra, weźmy ten, nie wiem, najwcześniejszy z autozapisów. Może to przez tego robala. Zapomniałem o nim totalnie.
Ты кое-что обещал своему другу. Придется выполнять. Сашко похож на гранату без чеки. Одно неловкое движение и взрыв.
Patrzcie, chce człowiek sprawdzić tą misję na dwa sposoby i nie jest mu to dane, no.
Будь
Też nie rozumiem pewnej kwestii, bo tutaj Saszko kazał nam się zakraść do tego, do tej ciężarówki, gdzie przeczytaliśmy ten raport o tym Rusłanie. I tam wisiał mundur i on coś mówi, że o, mam mundur i coś tam. No ale na cholerę mu ten mundur w sumie. No.
Я их вижу.
Действуй как...
Dobra. Wysadź, nie wysadzaj.
Ты меня подвел, Игорь. А знаешь, что происходит с людьми, которые меня подводят? Я больше не веду с ними дел, это как минимум. Я тебе помог, припоминаешь? А ты мне помогать отказываешься, очень жаль.
Я обещал найти твоего брата, а не валить каждого, на кого ты пальцем покажешь. Я не убийца.
Если прижмешь, любой станет убийцей.
Mhm. No i co? Aha, i to też będzie... A, misja się zakończy. No i co? Znowu mi się pojawił tutaj ten znak zapytania, ale co? Znowu to będzie ściema, tak? No tak. Wychodzi na to, że tak. No dobra, Michał się ucieszył, Saszko się nie ucieszył i teraz która opcja jest lepsza? Nie wiadomo. Czekajcie, spróbuję. A, jak pójdę porozmawiać z tym Gienem, to jego tutaj oczywiście już nie ma. No to super, no to super. No to super. Dobra, zostańmy na razie przy tym rozwiązaniu. Ostatnio zasnąłem i się nie pożegnałem. Nie ma problemu, Seba, nie przejmuj się totalnie. Tak to czasem bywa. No zobaczymy. Jeżeli Saszko nie odejdzie z drużyny, a moje relacje z nimi tak były już złe, no to trudno, nie? Chociaż jak atakowaliśmy elektrownię, to Saszko z Tarakanem zostali, a Michał odszedł, więc w sumie teoretycznie powinienem tutaj Saszkowi dogodzić, no ale zobaczymy, co się wydarzy.
У нас был договор. Ты его не выполнил. Почему?
Мне жаль. Но так нельзя, я не убийца.
А ты решил, что все вокруг тебя вращается? Слизняк! Как меня только не называли вором, бандитом, головорезом. Но своих людей я никогда не подводил. Такого не бывало.
Przejąłem się. Dobrze.
Okej. Mamy to zrobione, moi drodzy. Cieszę się bardzo. Nie mogę tutaj zajrzeć niestety. Saszko chyba będzie zły, ale może nie odejdzie. No, zobaczymy. Przekimajmy się z tym. Ja jeszcze tutaj sobie zerknę, czy coś doszło o tej kobicie, ale wątpię. No właśnie, bo to nic nie było z tym związanego. Przekimamy się, zobaczymy, który jest dzień. No i najwyżej, najwyżej zostawimy sobie ten odcinek w takim stanie. Jeżeli się okaże, że jednak lepiej było tam wysadzić ten ładunek. Chociaż w sumie po cholerę, no tam tylko chodziło o zemstę, tam raczej nie było żadnych fabularnych powikłań w związku z tym, że chyba nie powinno mieć to żadnego znaczenia. Nie wiem, no, nie wiem, okaże się, zawsze można się wczytać. Dzień dwudziesty piąty. Eee, tutaj nic. Zobaczmy, czy się jakieś nowe misje pojawią. Teoretycznie powinny, bo... Eee,
Ого! Рад тебя видеть, Игорь! Слушай...
А, ну да, конечно.
Okej.
Вот только не надо! Лучше скажи спасибо, что кто... В общем, слушай! Думаю, пора завалить...
Умираю от любопытства.
Барабанная дробь! Генерал Козлов!
Generał Kozłow, o cholera.
Верховный наровский выродок! Прикончим его! Пускай заплатит за то, что он сделал с моими друзьями! Ну и за другие подлости, само собой!
Ta misja mi się podoba.
О них тоже нельзя забывать!
Друзья, у тебя это что-то новенькое.
Очень смешно!
Wyśmiał go.
Этот урод и его прихвостни прикончили моих друзей! И не смей нахер шутить об этом, урод! Ясно? Нас схватили, пытали. Одному мне повезло. Они избили меня и бросили умирать.
Что там произошло? Раньше ты не хотел об этом рассказывать.
А пытки током не то, о чем ты болтаешь со случайными знакомыми. Мы впятером создали это место.
Ohoho. Ała, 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 ała.
Зина, Юра, Люда и Игорь, твой тезка. Мы были припятской пятеркой. Уважаемые люди, между прочим, предоставляли им товары и услуги первой необходимости тем, кто в них нуждался. Когда к нам заявились бойцы НАР, мы попытались вести с ними переговоры. Но для этого заплесневелого коммуняки, Козлова, мы были просто бандой хиппи, анархистов и наркоторговцев. Короче, Скоро нам подвернется отличная возможность отомстить этому выродку. Он будет выступать с пафосной речью перед своей армией уродов на площади Ленина.
Звучит как отличная возможность. Если убрать Козлова, он уже не сможет помешать нашим планам. И заплатит за свои преступления, само собой.
Я сторонник чистой работы, но застрелить его как какого-то оленя было бы ошибкой.
Jak się rzucili na tą misję wszyscy chętnie, zobaczcie.
Сначала нужно вытрясти из него как можно больше, чтобы подготовиться к атаке. Пароли, коды, протоколы охраны. А вот когда он все расскажет, можно будет его прикончить.
O, Saszko jedyny dobrze pomyślał.
А еще я хочу спросить его о Руслане. Хочу понять, зачем ему понадобилось убивать человека, который всего лишь хотел устроиться на службу.
Мы выдернем зубы крысиного короля. Один за другим.
Będzie chyba jakiś mini-boss, słuchajcie.
Козлов — один из самых острых его клыков. Но сначала нужно будет его допросить.
Dobrze rozkminiają.
Его убийство сейчас перечеркнет все усилия, которые мы затратили на то, чтобы вызнать его планы, подробности о конце света и все прочее.
Соглашусь только с одним. Козлов должен умереть. Но у нас нет времени на игры. Просто избавься от него по-быстрому и выбирайся оттуда. Может, он и заслуживает страданий, но, возможно, у него есть нужная нам информация. Но единственный способ убедиться, что он не встанет у нас на пути, просто убить его. Я считаю, это правильнее всего.
Ja bym go porwał.
Козлов нужен нам живым. Слушаю ваше предложение.
С этим я могу помочь. Сейчас лагерь расположен в энергетике, бывший дом культуры. Там два входа. Главный вход, само собой, хорошо охраняют. А вот на боковой ставят только двоих. Тебе это место знакомо, да?
М? Я жил здесь когда-то, хотя многое уже забылось.
Найти несложно. Но эти гады из нар чувствуют себя как дома. Так что в главный вход даже не суйся. А вот через боковой можно проскользнуть. Там очень слабая охрана. Это даже оскорбительно. Так что это твой выход. В смысле вход. Козлов обосновался на верхнем этаже. Когда окажешься внутри, наверняка легко сумеешь проскочить мимо охраны. Меры безопасности у них просто курам насмех. Как и всякие фашисты, они зажрались. Им не приходит в голову, что кто-то подберется так близко. К тому же большинство будет слушать речь Козлова. Если повезет, он их там всех усыпит.
Это прекрасная возможность, мышонок. Слуга крысиного короля останется один. Он будет уязвим. И ты нанесешь удар. Настало время вселить страх перед великим крысоловом в эти черные иссохшие сердца. Ладно, я готов пообщаться с Козловым.
Okej, elegancko. Czyli wydaje mi się, że tutaj powoli docieramy do jakiegoś, kurde, wiecie, mini boss, coś takiego. Także tym zajmiemy się... Oj, cholera. Tym zajmiemy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. Najpierw oczywiście przesłuchamy grubą rybę. To będzie nasz, powiedzmy, następny cel, a później porwiemy Kozłowa i zobaczymy, jaka misja pojawi się po grubej rybie. Także, moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.